Witam serdecznie wszystkich. Teraz, jak widać, patrolujemy wspólnie Rawicz. Rawicz to jest takie małe miasteczko na linii Wrocław-Leszno-Poznań. Rawicz, dobrze. Ulica Marszałka Piłsudskiego. Tu jest skrzynka urzędowa, można... Ludzie listy piszą zwykłe polecone. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich, którzy ułożyli tą piosenkę, ponieważ są to słowa piosenki, więc niniejszym wszystkich pozdrawiamy, którzy no, brali udział w stworzeniu tej piosenki. Dobrze, więc patrolujemy tutaj. O. Proszę szybko tam w komentarzach, co to takiego tu jest w komentarzach, tam szybko mi dajcie znać, bo ja nie mam pojęcia, no bo skąd mogę wiedzieć, co to jest, no. <clears throat> Dobrze, to kilka minut temu dostaliśmy informację, że tu jacyś bandyci grasują tutaj właśnie w taki gorący, sympatyczny poniedziałek 18 lipca 2022 rok, właśnie w Rawiczu, tuż przy tej sympatycznej budowli Rada Miasta Gminy Rawicz. I dlatego tutaj pojawiliśmy się, żeby troszeczkę porządku zaprowadzić wspólnie, żeby bandytów pogonić, bez względu na to, jakie ubranka ci bandyci by mogli mieć. Bo załóżmy, ci bandyci mogliby mieć czarne ubranka. W końcu przestępcy w nocy, tak jak chodzą w nocy i tak dalej, to mają czarne ubranka jakieś takie i tak dalej, więc jakby taki bandyta się na przykład pomylił i na przykład w dzień ubrał się na czarno, to po prostu będziemy łapać bandytów, którzy są w dzień ubrani w czarnych ubrankach. Dobrze. Przynajmniej to już żeśmy ustalili. Taki fajny budynek tu jest. Niniejszym go patrolujemy. Wszystko w porządku jest. Fajnie tutaj mają ten klomb zrobiony. Tu na rowery mają, tak? Tam byliśmy parking zobaczyć też. No, z tyłu budynku, bo tam jest wejście do ZUS-u, jest wejście z tyłu tego budynku, nie od ulicy, więc uważam, że dzisiejszy taki, no prawie że południowy patrol to mamy załatwiony. Dziękuję.